Cześć, witajcie! Zgodnie z zapowiedzią, tak jak mówiłem, nagram do końca Elfa Elfonsinio 2. Pochodzę w te miejsca, w których nie byłem. No i po prostu muszę uratować tego ducha świąt. No bo gdzieś się zagubił. A dalej go nie znalazłem, dalej nie przeszedłem gry. Tak samo chcę zmaksymalizować totalnie grę, czyli oba bonusy odblokować. Nie będzie dużo odcinków z tego, może nawet w jednym się uda wszystko zmieścić, no chyba że bonusy będą jakieś ciekawe, no to już troszkę oddzielnie może być. No i teraz sobie po prostu będę grał, tylko nie wiem co się stanie, jakbym na tym zapisie grał, nie mam pojęcia, ale to prawdopodobnie później sprawdzę, teraz nie chcę. Teraz sobie po prostu pogram od nowa, bo chcę pochodzić, tak jak mówiłem, w te miejsca, które ominąłem. No i prawdopodobnie całość będzie w przyspieszeniu, tylko te fragmenty, w których coś będę chciał pokazać, no to tam normalnie będzie leciał film. No dobra, ale jeszcze zanim sprawdzę, to chciałem zobaczyć, czy można po prostu sobie na danym zapisie chwilę pograć i czy potem normalnie można wczytać. No i tutaj, no i jest. Jest zapis normalnie. A, jak wybierzemy, mamy wczytaj, skasuj, powrót. Dobra, najpierw zobaczę, wczytam. Aha, czyli takie coś się nie zepsuje, dopiero cały poziom, pewnie od tego pajaca, albo nawet jeszcze więcej trzeba przejść. No dobra, to ja to wyłączam. Kasuję. No i zaczynajmy. Oj, pieseł, pieseł. Ach, ten skill. No, niezłego skilla mam w strzelaniu. O, chyba znalazłem pierwsze miejsce, którego wcześniej nie odkryłem. No, chyba tego nawet nie widziałem. No to ciekawie. Dobra, no to lecimy dalej. O, no prawie. Dobra, troszkę spadłem. O, i chyba to też pominąłem. To jest drugie miejsce. Kolejne chyba trochę dalej będzie. No ale i tak będę teraz sprawdzał każde miejsce w każdym razie.
Oj, ja jakoś tak słabo skoczyłem. <gasps> Nie, dobrą. To było beznadziejne stracenie życia. Nieważne. Już się ogarniam. O, możliwe, że to jest to miejsce? Nie, chyba jeszcze za wcześnie. Od razu sobie sprawdziłem na filmie, które rzeczy pominąłem. Tak, to jest to. Tylko teraz jest problem, bo tutaj nie chcę iść górą. Chyba to. Nie chcę iść górą, tylko... O, słabo mi teraz wychodzi skakanie. Dobra, chcę dołem iść. O, teraz idealnie uleczyłem się. I tutaj na pewno nie chcę skoczyć. Dobra, może i nie zmaksymalizuję wyników gry, ale chcę inną drogą iść. Tą, której nie... O, tego na pewno nie zebrałem do końca. Jak to zrobić teraz? O, jest ok. Jest ok. O, niepotrzebnie zebrałem. Przypadkowo. Teraz jeszcze się cofnę, żeby to zobaczyć. O, no dobra, tutaj. Tak. To całkiem nieźle. Na razie tutaj wszystko zebrałem. Wszystko, wszystko. O, i tutaj już chyba mnie nie było. No. Tylko jeszcze bym chciał tam na górę wrócić. Tylko nie wiem, czy tym jechać? Czy jakoś inaczej muszę. O, chyba tak spróbuję. Dobra, nie przyjrzałem się. I może taki też pasek ten pod tą platformą ma mi sugerować, że mam tam się udać. Ło, prawie. Nie wiem, dlaczego się nie przesunął w powietrzu. No już tylko 3 życia, to jest akurat duży minus. W sumie to chyba teraz było bez sensu, żebym tutaj spadał. Po pierwsze, powinienem zapamiętywać mapy, a nie robić w ten sposób, że potem nie pamiętam, jak wygląda mapa pode mną, no bo taka to jest kamera, że się nie wie.
O, dobra. Teraz dobrze wskoczyć. O, poważnie. Dwa życia. To będzie tragedia. Nie, żebym chciał cheatować, ale ciekawi mnie taka sprawa, czy jakbym wyłączył grę, zdążyłbym wyłączyć grę, zanim by się skończyła animacja ginięcia. <laughs> Dobra. Czy wtedy po prostu bym zachował to życie, czy nie? Dobra, kolejna próba. Już tylko dwa życia mi zostały. O, jest. No i właśnie, czego się nie robi dla widzów. O, tylko tam jeszcze bym chciał doskoczyć. Nie wiem, co tam jest. O. Aha, tu już byłem. Spoko. Czyli równie dobrze mogłem tędy pójść. Jestem geniuszem. Ale bywa. No, mam nadzieję, że tam na dole nic nie było. <laughs> To było bez sensu. Czy coś tam było? Będę musiał tędy spróbować. Jak nie, to się wracam. Dobra, tam jest raczej woda. Nie ryzykuję bardziej. Tak już mam tylko jedno życie. Nawet tego nie skomentowałem. I nie będę wyłączał, po prostu gram aż zginę albo przejdę. A, tutaj miałem jeszcze zrobić, czy coś tutaj jest, tak dla pewności. Nie, nic nie widzę. No to lecimy. No raczej będę robił, tak sobie dzielił to na te, tak jak wcześniej były podzielone odcinki, bo po prostu to o wiele łatwiej mi jest najpierw obejrzeć sobie film i zobaczyć, co tam ominąłem, wtedy wiedzieć, gdzie mam iść. No i tutaj jest takie miejsce właśnie, co raczej nie mam zamiaru tam iść, żeby to sprawdzać, czy faktycznie tam coś jest na tej wysepce pode mną. To jest raczej tylko ozdoba. O, wrócę się po serce. <laughs> Kolejne serduszko, może też się przyda. Wow, drugie życie.
No i to już tutaj jest na pewno koniec. Także się zastanawiam, ile to zajął ten odcinek. No chciałem zrobić to w całości jedno. No dobra, może to się trochę dłużej zejdzie. Także powiedzmy po tym odcinku chyba będzie przerwa. Tak jakoś wychodzi. O, może krótsze po prostu będą. Tak, po tym, że jeszcze jeden. To jest dopiero połowa. I tutaj druga połowa całego odcinka. No dobra, ale to i tak na razie wezmę sobie przerwę, zrobię. Tak mi będzie łatwiej.